Czy wiesz, że prawie 97% mężczyzn tak naprawdę nie rozumie, jak myślą kobiety? Większość mężczyzn idzie przez życie jak ktoś idący w ciemności, nieświadomi głębokich psychologicznych czynników, które faktycznie kształtują atrakcyjność i pożądanie kobiety. A oto szokująca prawda. Kiedy zrozumiesz te ukryte zasady, wszystko się zmieni. Nigdy więcej nie będziesz mieć wątpliwości co do atrakcyjności. Będziesz dokładnie wiedział, jak wzbudzić zainteresowanie w kobiecie, jak sprawić, by poszła twoim śladem i jak obudzić w niej emocjonalną i fizyczną tęsknotę za tobą. Tu nie chodzi o tanie triki randkowe czy wirusowe szybkie porady online. Są to ponadczasowe prawdy psychologiczne, zakorzenione w ludzkiej naturze, sprawdzone przez czas i potwierdzone w subtelnych rzeczach, do których kobiety rzadko przyznają się na głos. Opanowując je, nie tylko poprawisz swoje życie osobiste, zaczniesz emanować szacunkiem, atrakcyjnością i więzią emocjonalną w każdej interakcji, jaką będziesz mieć. Ale oto sekret. Musisz zostać ze mną do końca, ponieważ ostateczna prawda, którą zamierzam się podzielić, dotyczy tego, co przełącza przełącznik w umyśle i ciele kobiety. To jest różnica między mężczyzną, o którym zapomina, a mężczyzną, o którym nie może przestać myśleć. Ten, za którym tęskni każdej nocy. Przygotuj się więc, rób notatki i zanurzmy się głęboko w sedno tego wszystkiego. Sekret numer 1. Kobiety przemawiają poprzez testy, a nie szczerość. To jest pierwsza rzeczywistość psychologiczna. Kobiety rzadko mówią coś bezpośrednio. Komunikują się poprzez testy. Kiedy ona mówi, nie jestem pewien, czy jesteś w moim typie, lub nagle się odsuwa, większość mężczyzn wpada w panikę. Zaczynają się bronić, usilniej starając się zdobyć jej uwagę lub zmienić to, kim są, aby odzyskać jej zainteresowanie. Jak na ironię, ta reakcja zabija atrakcyjność. Dlaczego? Ponieważ jej testem nie jest odrzucenie, to ocena. W głębi duszy zastanawia się, czy jesteś stabilny, czy jesteś pewny siebie, czy potrafisz zachować spokój pod presją. Każdy zignorowany SMS, każdy zimny ton, nawet gdy flirtuje z innym facetem, nic nie jest przypadkowe. To jej podświadomość sprawdza, czy jesteś mężczyzną, który radzi sobie z życiowymi burzami, czy też łatwo się kruszy. Jeśli nie zdasz tego testu, stracisz szacunek. Podaj to, a jej atrakcyjność się pogłębi. Pamiętaj, testy kobiety nigdy się nie kończą. Nie mają na celu cię skrzywdzić, ale upewnić się, że może zaufać twojej sile i stabilności. Sekret numer 2. Kontrola emocji jest prawdziwym magnesem. Kobiety w naturalny sposób przyciągają mężczyzn, którzy potrafią kontrolować swoje emocje. To nie wygląd, pieniądze czy samochody podtrzymują atrakcyjność. To twoja zdolność do zachowania spokoju, równowagi i trzeźwego myślenia bez względu na to, co się stanie. Pomyśl o tym. Może cię drażnić, ignorować twoje słowa lub próbować sprowokować reakcję.
Większość mężczyzn reaguje złością, defensywnością lub utratą kontroli i wtedy zanika atrakcja. Ale mężczyzna, który pozostaje opanowany, który obniża głos zamiast go podnosić, który uśmiecha się zamiast warczeć, emanuje spokojną siłą. Ta spokojna dominacja cicho mówi: I'm centered, I'm strong, and you're safe with me. Kobiety pragną tej energii, ponieważ człowiek, który panuje nad sobą, w naturalny sposób opanowuje emocjonalny ton każdej sytuacji. Tylko około 3% mężczyzn naprawdę rozumie tę moc. Sekret numer 3. Pewne przywództwo ma magnetyczną moc. Trzecia prawda. Kobiety instynktownie pociągają mężczyźni, którzy mają kierunek i cel. Ale nie zrozumcie tego źle. Przywództwo nie polega na kontroli ani arogancji. Chodzi o życie w sposób jasny, podejmowanie decyzji z pewnością, wyznaczanie granic i chodzenie z pewnością siebie. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Pierwszy planuje randkę, wybiera restaurację i ze spokojem prowadzi wieczór. Druga ciągle prosi o akceptację, waha się i unika przejęcia odpowiedzialności. Jak myślisz, kto rozpala jej pożądanie, a kto natychmiast traci zainteresowanie? Kobiety instynktownie szanują mężczyzn, którzy podejmują inicjatywę. Przywództwo sygnalizuje bezpieczeństwo, stabilność i wizję, cechy, które przemawiają bezpośrednio do podświadomości kobiety. Zacznij od małych kroków. Wybierz restaurację bez wahania. Zaplanuj weekend bez czekania na pozwolenie. Żyj z sensem, aby czuła się bezpiecznie w twoim świecie. Sekret numer 4. Kobiety komunikują się za pomocą sygnałów, a nie słów. Oto kolejna prawda. Kobiety komunikują się o wiele bardziej za pomocą mowy ciała i subtelnych wskazówek, niż za pomocą tego, co mówią. Każde spojrzenie, pauza czy dotyk niosą ze sobą znaczenie. Przelotne spojrzenie, lekkie przechylenie głowy, sposób, w jaki bawi się włosami, wszystko to jest dla niej sygnałem ostrzegawczym. Niestety większość mężczyzn nie zauważa tych sygnałów, ponieważ zbyt mocno skupia się na jej słowach. Mówi, wszystko w porządku, a ty bierzesz to dosłownie. Mimo że jej skrzyżowane ramiona, zimny ton i zamknięta postawa krzyczą, jestem zdenerwowana. Nie zauważysz tych sygnałów i przegrasz, zanim jeszcze zaczniesz. Mężczyźni o wysokiej wartości nie dają się złapać w pułapkę słów. Odczytują energię, a nie wymówki. Wyczuwają sygnały i reagują spokojnie, a nie defensywnie. Kiedy to opanujesz, odkryjesz prawdziwy język kobiecego pociągu. Sekret numer 5. Kontrolowane napięcie budzi pożądanie. A teraz ostatni sekret. Taki, którego niewielu mężczyzn kiedykolwiek rozumie. Kobiety są uzależnione od napięcia emocjonalnego. Chcą czuć oczekiwanie, ciekawość i namiętność, jednocześnie czując, że zachowujesz spokój i opanowanie.
Większość mężczyzn niszczy pociąg, będąc zbyt entuzjastycznymi, przewidywalnymi lub zbyt emocjonalnymi. Spieszą się z intymnością, za dużo mówią i tracą całą swoją tajemniczość. Ale mężczyzna, który wie, jak radzić sobie z napięciem emocjonalnym, rozumie, kiedy się ujawnić, a kiedy powstrzymać. Łączy ciepło z wyzwaniem, sprawia, że pragnie więcej, nie zdradzając wszystkiego. W rozmowie, na randkach, w SMS-ach, a nawet w intymnych sytuacjach kontrolowane napięcie to iskra, która podtrzymuje jej fascynację. To idealne połączenie tajemniczości i pewności siebie sprawia, że myśli o tobie długo po twojej śmierci. Opanuj to, a staniesz się niezapomniany. Złote podsumowanie. Zachowaj spokój pod presją. Nie pozwól, by jej testy zachwiały twoją równowagą. Odczytuj jej sygnały. Jej ciało często mówi więcej prawdy niż słowa. Kieruj się pewnością siebie. Podejmuj decyzję bez wahania. Twórz zrównoważone napięcie emocjonalne. Pozwól jej tęsknić za twoją energią. Ciągle się rozwijaj. Prawdziwa pewność siebie i jasność umysłu wynikają z życia z celem. Podsumowanie. Teraz znasz 5 psychologicznych sekretów, których większość mężczyzn nigdy nie zrozumie. Ale ci, którzy to zrozumieją, stają się mężczyznami, których kobiety nigdy nie zapomną. Prawdziwe przyciąganie nie wynika z wyglądu ani gładkich słów, wynika z siły emocjonalnej, spokojnego przywództwa i sztuki inteligentnego zarządzania pożądaniem. Te zasady odróżniają zwykłych mężczyzn od tych, którzy bez trudu przyciągają kobiety. Pytanie brzmi, czy pozostaniesz w niepewności, jak 97% mężczyzn, czy zaczniesz opanowywać te prawdy i staniesz się mężczyzną, który naturalnie wzbudza szacunek i pożądanie? Zastosuj tylko jedną z tych zasad, a natychmiast zauważysz zmianę. Opanuj wszystkie 5, a twój pogląd na kobiety i związki nigdy nie będzie już taki sam.